Siema. Stres, stresik, no. To mocny. Dobra. Hej. Mocny stresik. No, ogólnie to jestem zachwycona tym. Nie wiem, czemu się zawsze patrzy w prawo. Nie, nic mi to nie da. Nie no, dobra. To jest tylko taka informacja, że tutaj się niedługo będą pojawiać filmy. Więc napiszcie coś w komentarzach, jak będziecie tylko mogli. No po prostu. To pa.